Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takiego Indianina. Troszkę muszę podwyższyć, żeby całość zobaczyć, żebyście mogli całość zobaczyć. To jest taka aplikacja z koralików, z tym, że nie wyszywanych na filcu, tak jak pokazywałam w ostatnich filmikach, tylko robionych z samych koralików. To jest koralik przyszyty do koralika, do koralika, do koralika. Każdy osobno, osobno przyszyty. I tak, to jest Indianin, na białym tle oczywiście. Użyłam do tego jeszcze koralików czarnych, czerwonych i ciemnoszarych. Tego ciemnoszarego nie bardzo tutaj widać, ale on tutaj jest. Wkleję Wam teraz zdjęcie z wzorem na takiego Indianina i tam będzie widać tą różnicę w kolorach. Tutaj mamy 70 koralików w rzędzie. W tą stronę jest 70 koralików i 80 rzędów. Więc na tego Indianina zużyłam 5600 koralików. Dobrze, a teraz pokażę Wam, jak wykonać ten wzór. Ten ścieg koralikowy. Jak widać, tu jest każdy koralik przyszyty osobno. Aplikacja jest tak jakby dwustronna, z jednej strony, jak i z drugiej strony wygląda tak samo. Dobrze, to teraz zaczynamy. Igła dedykowana do koralików cieniutka, nitka nylonowa i tak. Na końcu nitki zawsze sobie zawiązuję jakiś, obojętnie jaki większy koralik, żeby był naszą blokadą, żeby nam nie spadły koraliki z nitki, bo tutaj nie chcemy robić żadnych węzłów na końcu, żeby to ładnie zakończenie wyglądało. Później rozwiązujemy taki koralik. Dość sporo nitki musimy tu zostawić. Rozwiązujemy taki koralik i wrabiamy nitkę w koraliki. Tutaj, jak widać, tutaj mamy niewrobioną nitkę. Nam tutaj starczy, a z tej strony jest wrobiona. Po prostu jak tutaj skończyłam, to w następny rząd wrobiłam tą nitkę w koraliki, żeby jej nie było widać. Dobra, zaczynamy. Ja oczywiście całego wzoru nie będę tutaj robić. Mam dwa rodzaje koralików toho, dwa kolory w zasadzie, jedna wielkość. Wszystko musi być identyczne, równe koraliki jednej wielkości, żeby ta aplikacja wyszła nam gładka, równa. I tak, Zrobimy sobie pierwszy rząd różowy, czyli nawlekę sobie, myślę, że 10 koralików. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A drugi rząd będzie złoty, żebyście widzieli, jak to dokładnie wygląda. Pierwszy rząd jest najcięższy do zrobienia, ponieważ tutaj wszystko będzie nam latać, ale później już idzie gładko. Czyli tak, jeden koralik złoty nabieramy na igłę. Jeszcze Wam pokażę. Tak, mamy koraliczki nabrane. I tak, zaczynamy. Tu jest nasza blokada. Nie zaczynamy od pierwszego koralika przy blokadzie, tylko z drugiej strony. Pierwszy z drugiej strony. Tak, bierzemy sobie ten koralik i tak, mamy złoty nawleczony na igłę. Możemy go przesunąć na nitkę, jeżeli chcemy. I wbijamy się od tyłu w ten różowy koralik. Przeciągamy nitkę. Tak. I mamy złoty koralik nad różowym. I wracamy przez ten złoty koralik. Oczywiście, że nitka mi się poplątała. To jest norma. Ok. Zniżę troszeczkę statyw, żeby to było bardziej widoczne. I zrobimy następny koralik. Mam nadzieję, że nie będę zaczepiać o statyw. Ok. Mamy tutaj koraliki, tutaj mamy pierwszy zrobiony. Bierzemy sobie drugi różowy koralik, nabieramy złoty i od tyłu, widać dobrze, od tyłu różowego koralika wbijamy się igłą, przeciągamy nitkę, tak, i jak widać, wracamy przez złoty koralik. Dobra, przeciągamy. Mamy już dwa koraliki w kolejnym rzędzie zrobione. Bierzemy następny różowy koralik, nawlekamy złoty i od tyłu różowego wbijamy się, tak, przeciągamy nitkę i wracamy przez złoty koralik. Pracujemy tylko na tych koralikach, które nabraliśmy teraz. Czyli nie wracamy do poprzednich złotych, tylko przez ten, który teraz doszyliśmy, wracamy. Dobra. Teraz kolejny zrobimy jeszcze raz.
Kolejny złoty, kolejny różowy koralik. Nawlekamy złoty i przez tył różowego się przebijamy i wracamy nitką przez złoty koralik. Dobrze, myślę, że już to będzie dla Was zrozumiałe. <clears throat> Przepraszam, mówię, że pierwszy rząd jest najtrudniejszy, ponieważ tu wszystko jeszcze nie jest, jest takie ruchome, prawda? Ale z każdym kolejnym rzędem robótka będzie coraz większa, sztywniejsza i będzie łatwiej to nam zrobić. Ja dorobię ten rząd do końca i pokażę Wam jeszcze w następnym, że już jest łatwiej. O, i wracamy przez złoty. Złoty. Kolejny. Mamy, bierzemy złoty, od tyłu w różowy się przebijamy i wracamy przez złoty. To jest bardzo proste. Już później przy takiej dużej robótce jak ten Indianin już po prostu się mechanicznie to robi bez namysłu. Trzeba tylko pilnować, żeby odpowiedni kolor koralika nabrać według wzoru. Tutaj są trzy kolory tylko, więc spokojnie dacie radę. I dwa ostatnie koraliki. Mamy złoty, przebijamy się przez różowy i wracamy przez złoty. Mam nadzieję, że to jest widoczne. Specjalnie podłożyłam ciemny materiał pod spód, żeby to było widoczne. I ostatni zrobimy sobie. Nabieramy złoty. Przebijamy się przez różowy od tyłu. No i mi uciekasz. Przez jeden. I wracamy przez złoty. Teraz mamy zrobione dwa rzędy. Dwa rzędy widać. Wyostrzysz, wyostrz. Dobra, mamy zrobione dwa rzędy koralików. I teraz obracamy robótkę tył na drugą stronę, bo będziemy robić kolejny rząd. A zawsze przy tym ściegu robimy od prawej do lewej. I tak, Nie wracamy do prawej, tylko po prostu przekładamy robótkę, żeby znów robić od prawej, czyli robimy rzędy zawsze od prawej do lewej. I teraz tak, jak widać, już mamy gdzie trzymać sobie tą robótkę. Nic nam nie fruwa tutaj. I bierzemy teraz różowy koralik, wkuwamy się w pierwszy złoty od tyłu i wracamy przez różowy. I tak do końca rzędu. Dobra. Ok. Od tyłu się wkuwamy w drugi złoty. Nitka mi się plącze. No to chyba kwestia wysuszenia skóry rąk przez dezynfekcję. Mamy taki czas, że musimy to robić i po prostu żaden krem nie daje rady na dłonie. Kolejny koralik i przeszywamy sobie. O, przechódź gdzieś zahaczyła mnie tak jak trzeba. Przez nitkę się przebiłam chyba, o właśnie. I tak. Mamy trzeci rząd. Trzeciego rzędu już nie będę robiła do końca, bo szkoda czasu, już wszystko wiecie, co robić. I tak, mamy trzy rzędy. Jak widać. Może tak zoomuję na tym. Ok. Tak. Zoomuję czy nie zoomuję? Nie zoomuję. Nie wiem, jak to pokazać, żeby było dobrze. Mamy trzeci rząd zaczęty. Tutaj pokażę. Trzeci rząd zaczęty i robimy ile tam rzędów chcemy. Dobra. Czyli wiecie, jak to zrobić. Ja miałam plan naszyć tego Indianina na kurtkę jeansową na plecy, ale jeszcze się do tego nie zabrałam. Bardzo fajne aplikacje. W internecie jest mnóstwo wzorów. Sami możecie narysować coś i na papierze przenieść to na papier milimetrowy i stworzyć swój własny wzór. Także aplikacją może być wszystko, co tylko chcecie.
Mam nadzieję, że filmik okaże się przydatny. Bardzo zachęcam do spróbowania. Fajna, relaksująca sprawa, posiedzieć przy koralikach. I zapraszam do następnych filmów. Do zobaczenia. Pa!